Cześć, witajcie na moim kanale. Tak, w końcu zdecydowałam się założyć swój kanał wideo, na którym mam zamiar, no oczywiście jak najczęściej wrzucać filmy, natomiast z braku czasu może to wychodzić różnie, ale myślę, że raz w tygodniu powinno się to udać. I cóż ja dzisiaj dla Was mam? Przychodzę do Was dzisiaj z pierwszą recenzją, recenzją perfum marki Auphorie. Marka Auphorie pochodzi z Malezji, założyli ją Eugene and Emrys Au. I tak, perfumy, które dzisiaj będę Wam, będę z Wami o nich rozmawiać, to są L'anima Della Rosa. Cóż ja mogę Wam o nich powiedzieć? Nutami głowy są tutaj herbata Earl Grey i narcyz. Później do głosu dochodzą biała i czerwona róża, gelsemium, kwiat pasiflory, akacji, wiciokrzew, drewno, mech, piżmo i ambergris. Perfumy są w stężeniu ekstraktu. Producent podaje, że to jest trzydzieści trzy procent. Natomiast, no nie, no myślę, że tyle może być, że tak, perfumy są dość mocne, dość dobrze projektujące. I jak one pachną? Na początku rzeczywiście mocno jest wyczuwalna herbata Earl Grey, natomiast to nie jest taki Earl Grey taki sztuczny. To jest zdecydowanie herbata naturalna. To nie jest Lipton z torebki, tylko dokładnie to jest zapach takiego napoju, jakby został nam przygotowany ze świeżych składników. I cóż dalej? Dalej po jakichś piętnastu minutach dochodzi do głosu róża. Trudno powiedzieć, czy to jest róża biała, czy to jest róża czerwona, bo no tak naprawdę gatunków róż na świecie są tysiące, więc no nie jest podane, jaki to jest konkretnie gatunek, są podane tylko dwa kolory. E, wracając do projekcji, na mojej skórze ta projekcja jest umiarkowana, zwłaszcza w pomieszczeniach. Natomiast o dziwo, kiedy wychodzę na dwór, jest jakieś powiedzmy siedem osiem stopni, to mam wrażenie, że spod kurtki ten zapach projektuje zdecydowanie mocniej niż w momencie, kiedy siedzę sobie w ciepłym pomieszczeniu i tak po prostu w zwykłym ubraniu. Więc tak, na zimnie mocno szaleję, natomiast moim zdaniem kompozycja jest typowo letnia, bo jest to róża naturalna, świeża, zielona, ale nie jest zimna, jest i też nie jest taka konfiturowa, jest taka jakby mm, Świeża majowa róża rosnąca w ogrodzie, nieprzytłaczająca, tak jak w kwiaciarni. Taka właściwie doskonale wyważona, miękka, ani za zimna, ani za ciepła, absolutnie niekonfiturowa. I co dalej? Dalej jest wyczuwalne drewno, ale raczej jest to drewno liściaste, a nie drewno egzotyczne. Hmm, jeszcze wracając do tej róży, ta róża jest mocno dystyngowana, ona jest taka jasna, jest taka optymistyczna. Mam wrażenie, że jest tu też taki efekt mydlany, który jest uzyskany dzięki piżmu, który oczywiście jest w składzie. Dalej tak, mech, gelsemium, passiflora są absolutnie niewyczuwalne, albo zapach jest tak dobrze zblendowany, że po prostu trudno je odróżnić, co byłoby tak naprawdę przecież bardzo dobrym znakiem. Dla kogo te perfumy są? Hmm, moim zdaniem, znaczy moim zdaniem, na pewno dla miłośników róży nienachalnej, nadającej się na lato. W cieplejsze zimowe dni też jest ok, ale jednak myślę, że latem ten zapach będzie wybrzmiewał najpiękniej. Yy, I tak, ja jestem generalnie pod dużym wrażeniem. Choć początkowo przez pierwsze powiedzmy dwie, trzy godziny testów nie byłam przekonana do, tych, do tego zapachu. Natomiast im dalej, tym dochodzę do wniosku, że potrzeba czasu na to, żeby się w to wgryźć w L'Anima Della Rosa, bo to nie są perfumy, jakie można spotkać w pierwszym lepszym sklepie. Perfumy są zdecydowanie orientalne, przepiękne jest w ogóle i pudełko, i sam flakon. No i jeśli chodzi o ten zapach, to myślę, że to tyle. Natomiast dajcie mi znać, czy znacie w ogóle markę Auphorie, czy spotkaliście się już w ogóle z tym zapachem, czy może go wąchaliście, a może wąchaliście zapachy inne z ich portfolio. Może macie jakieś próbki, a może macie całe flakony. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu i napiszcie, jak one pachną, bo jestem mega ciekawa, dlatego że to są pierwsze perfumy, które z tej marki miałam w ręku i mega mnie interesuje to, jak na ich tle wypadają inne kompozycje od Eugena i Emrysa. Okej, no to tak, słuchajcie, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego następnego filmu. No i dajcie koniecznie pod spodem łapkę w górę, bo myślę, że niedługo już będzie kolejny film. A tymczasem żegnam się z Wami, trzymajcie się, pa pa!